Raport zespołu oceniający działania podkomisji smoleńskiej kierowanej przez Antoniego Macierewicza ujawnia brak gospodarności, legalności, celowości i rzetelności. Rząd stracił ponad 81 milionów złotych. Macierewicz miał zniszczyć dowody i próbowano przekupić eksperta. MON złożyło 41 wniosków do prokuratury. Raport dotyczący działalności podkomisji smoleńskiej w sposób jednoznaczny krytykuje sposób funkcjonowania zespołu kierowanego przez Antoniego Macierewicza. Z analiz przeprowadzonych przez zespół ekspertów wynika, że w każdej z badanych kategorii, czy to efektywności gospodarowania zasobami, zgodności z obowiązującym prawem, zasadności wykonywanych czynności, jak i ich staranności, podkomisja nie spełniła oczekiwań. Takie słowa padły z ust wicepremiera oraz ministra obrony narodowej Władysława Kosiniaka-Kamysza podczas ujawnienia wyników raportu z działań oceniających pracę podkomisji. Dokument ten wskazuje, że działania wspomnianego gremium przyniosły państwu straty na kwotę przekraczającą 81 milionów złotych. Co więcej, z raportu wynika, że przewodniczący mógł być odpowiedzialny za zagubienie lub zniszczenie kluczowych dowodów, które znajdowały się na pokładzie rozbitego samolotu Tu-154M. Szczególnie niepokojące są oskarżenia dotyczące prób oferowania korzyści majątkowych, które Antoni Macierewicz miał kierować do jednego z ekspertów w zamian za zmiany w treści raportu. Wobec tych wszystkich nieprawidłowości Ministerstwo Obrony Narodowej zadecydowało o złożeniu aż 41 wniosków do prokuratury, co wskazuje na skalę możliwych naruszeń. Prezentacja dokumentu odbyła się podczas konferencji zorganizowanej w siedzibie resortu, gdzie oprócz Władysława Kosiniaka-Kamysza obecny był również wiceminister Cezary Tomczyk oraz zespół ekspertów oceniających pracę komisji. Spotkanie to rozpoczęło się chwilę po godzinie 9:30 i było okazją do przedstawienia pełnego obrazu działań podkomisji. Jedną z pierwszych decyzji nowego rządu, po objęciu przez niego władzy, było zakończenie pracy podkomisji, co było oczekiwanym krokiem w kierunku uporządkowania tej kwestii. Jednak jak wyjaśnił wicepremier, nie mogło to zakończyć się bez dokładnego rozliczenia oraz zidentyfikowania zasad i błędów, jakie towarzyszyły jej działalności. W efekcie sprawdzono, czy działania komisji były zgodne z przepisami prawnymi, oszczędne, sensowne i sumienne. Raport, który liczy sobie 790 stron, przedstawia niekorzystne oceny dotyczące sposobu działania grupy prowadzonej przez Macierewicza. Lider Polskiego Stronnictwa Ludowego podkreślił, że wnioski zawarte w raporcie mogą umożliwić organom ścigania podjęcie odpowiednich kroków prawnych. Ukazuje to powagę sytuacji i jasno wskazuje na potrzebę wyciągnięcia konsekwencji w stosunku do odpowiedzialnych osób. Katastrofa pod Smoleńskiem, do której doszło 10 kwietnia 2010 roku, należy do jednych z najgłębiej raniących wydarzeń w historii Polski. Ta tragedia nie tylko zjednoczyła naród w chwilach żałoby, ale również stała się niestety narzędziem do pogłębiania podziałów społecznych i politycznych w kraju.
Ogromna liczba śmierci, w tym wielu czołowych postaci polskiego życia publicznego, wprawiła całą społeczność w głęboki szok i żałobę, która jeszcze przez długi czas była odczuwalna w sercach Polaków. To właśnie z powodu szacunku dla tych, którzy zginęli, oraz ich bliskich, podjęto próbę ustalenia prawdy na temat przyczyn tej katastrofy. Szef Ministerstwa Obrony Narodowej podkreślił, że powstanie raportu dotyczącego smoleńskiej tragedii miało na celu przede wszystkim dążenie do prawdy, ponieważ wszelkie kłamstwa wokół tego wydarzenia jedynie dzieliły społeczeństwo. W opinii wicepremiera głównym zamierzeniem pracy podkomisji, której przewodził Antoni Macierewicz, była jedynie weryfikacja hipotezy zakładającej wybuch jako przyczynę katastrofy, jednocześnie odrzucając wszystkie inne analizy i dowody, które nie wspierały tej tezy. Tego typu działania miały też na celu realizację określonych celów politycznych oraz dalsze rozbijanie jedności wśród obywateli Polski. Skład podkomisji smoleńskiej budził kontrowersje, ponieważ działali w niej ludzie, którym zarzucano brak odpowiednich kwalifikacji naukowych i eksperckich. W trakcie ich prac popełniano błędy w rozumieniu podstawowych pojęć i procedur, a formułowane przez nich wnioski wielokrotnie stały w sprzeczności z prawami fizyki. Takie podejście prowadziło do naruszania regulacji dotyczących informacji niejawnych, a także do stosowania manipulacji zamiast rzetelnych analiz. Władysław Kosiniak-Kamysz wskazał, że podkomisja działała na niekorzyść państwa. Zaznaczono również, że funkcjonowanie podkomisji zakończyło się formalnie w grudniu 2023 roku, chociaż jej ostateczny raport opublikowano już w sierpniu 2021 roku. W tym czasie państwo poniosło znaczne koszty finansowe, wynoszące 34,5 miliona złotych, nie wspominając o utracie samolotu Tu-154M o numerze 102, który wyceniono na 47 milionów złotych. W skali całego przedsięwzięcia oznaczało to obciążenie budżetu państwa kwotą przekraczającą 81 milionów złotych, co rodzi pytania o celowość i efektowność wydatkowanych środków publicznych. W trakcie działań związanych z funkcjonowaniem podkomisji doszło do naruszeń przepisów dotyczących zamówień publicznych oraz zarządzania finansami państwowymi. Bez odpowiedniego nadzoru wypłacano ogromne wynagrodzenia, a umowy na usługi ekspertów podpisywano z osobami, które nie posiadały wymaganych kwalifikacji. Zlekceważono przy tym regulacje, które miały zapewniać przejrzystość w zarządzaniu środkami publicznymi, co jest kluczowe dla zaufania społecznego. Podjęte działania jawnie wskazują na dążenie do potwierdzenia z góry postawionej hipotezy, nawet jeśli przeczy ona zgromadzonym faktom. Taki sposób postępowania mógł być motywowany chęcią osiągania korzyści majątkowych i zdobycia osobistych profitów, jak zauważył jeden z przywódców Trzeciej Drogi.
Władysław Kosiniak-Kamysz, zwracając uwagę na skład zespołu mającego ocenić pracę tej podkomisji, podkreślił obecność ekspertów z zakresu prawa, administracji oraz specjalistów badających wypadki lotnicze, co nadaje ich raportowi szczególną wiarygodność. Wyrażając wdzięczność za ich skrupulatną pracę, Kosiniak-Kamysz nie ukrywał, że wyniki ich analiz przynoszą druzgocące wnioski. Dla wielu osób zaangażowanych w tworzenie tej komisji oraz dla całego społeczeństwa jest to trudne do zaakceptowania, gdyż podjęte działania godzą w ideę wspólnej troski o naród oraz pamięć o ofiarach, redukując te ideały do osobistych korzyści politycznych. Minister Obrony Narodowej zaznaczył, że zgromadzony materiał stanie się kluczowym elementem materiału dowodowego przy składaniu wniosków do prokuratury. Wartością dodaną do wiarygodności tego raportu jest to, że jego końcowa redakcja była dziełem osób pozbawionych politycznych powiązań oraz tych, które miały doświadczenie pracy w ministerstwie jeszcze w okresie rządów Prawa i Sprawiedliwości. Zatem finalny dokument stanowi dowód na to, jak wiele nieprawidłowości towarzyszyło działaniom związanym z podkomisją smoleńską. Cezary Tomczyk zwrócił uwagę na pytania dotyczące kosztów działalności tej podkomisji, które do dziś budzą kontrowersje. Po Władysławie Kosiniaku-Kamyszu na mównicy pojawił się Cezary Tomczyk, pełniący funkcję jego zastępcy. Wiceminister Obrony Narodowej, który odpowiada za wiele kluczowych kwestii związanych z bezpieczeństwem kraju, szczegółowo omówił wydatkowanie 34,5 miliona złotych z budżetu. Rozbił tę sumę na konkretne kategorie, podkreślając, że aż 12,5 miliona złotych przeznaczono na koszty związane z wynagrodzeniami pracowników, na specjalistyczne ekspertyzy, które są niezbędne w wielu dziedzinach gospodarki i nauki, jak również w procesach decyzyjnych dotyczących obronności, wydano aż 17 milionów złotych. Natomiast dodatkowy milion złotych został skierowany na zapewnienie ochrony dla byłego ministra obrony narodowej Antoniego Macierewicza. Tomczyk przedstawił także dane dotyczące wynagrodzeń dla osób zaangażowanych w pracę komisji. W latach 2016 do 2023 Tomasz Ziemski otrzymał 890 tysięcy złotych, co czyniło go jednym z najlepiej opłacanych członków komitetu. Z kolei Janusz Więckowski zarobił 846 tysięcy złotych, Janusz Bujnowski 787 tysięcy złotych, a Kazimierz Nowaczyk, pracujący od roku 2019, zdobył 753 tysiące złotych. Wydatki były także kierowane na inne aspekty działalności komisji. Na przykład 150 tysięcy złotych pochłonęło wykonanie 600 fotografii samolotu Tupolew, co zaskakująco realizowało zwykłe studio fotograficzne. Ponadto dziewięciokrotnie zakontraktowano identyczny eksperyment związany z symulacją wybuchów, a za 140 tysięcy złotych zrealizowano 6 wizualizacji lotu. Dodatkowo kolejnych 100 tysięcy złotych przeznaczono na produkcję filmu, który miał obrazować pracę podkomisji, co wskazuje na duże znaczenie narracji wizualnej w dzisiejszym świecie.
Co więcej, zamawiano umowy retroaktywnie, a największa z takich umów, opiewająca na 2 miliony dolarów, zawarta została z amerykańskim Narodowym Instytutem Badań Lotniczych, co pokazuje współpracę międzynarodową w tej dziedzinie. Co alarmujące, brakowało klauzul, które chroniłyby interesy państwa. Wiceminister poruszył również sprawę zniszczenia 5 elementów samolotu Tupolew, który uległ katastrofie w Smoleńsku, oraz zagubienia 19 innych. Ten wątek jest częścią postępowania prokuratorskiego, które nadal trwa. W dokumentach Antoni Macierewicz, były minister, obarcza odpowiedzialnością za zniknięcie tych elementów Glenna Jorgensena z Narodowego Instytutu Badań Lotniczych. To także temat licznych spekulacji i kontrowersji, które od lat przyciągają uwagę zarówno mediów, jak i opinii publicznej. Według informacji przedstawionych przez prokuraturę, Antoni Macierewicz miał wpływać na przebieg śledztwa w sposób utrudniający jego postęp. Oskarżono go o to, że uzyskał dowody związane z katastrofą i nie miał zamiaru ich przekazać odpowiednim organom. Pojawiły się również zarzuty dotyczące ich zniszczenia lub zgubienia. W podobnej sytuacji każdy zwykły obywatel zapewne musiałby zmierzyć się z interwencją prokuratora, gdyby dopuścił się takich czynów, podkreślił Cezary Tomczyk. Wiceminister ujawnił także korespondencję mailową, z której wynika, że wśród wspomnianych dowodów znalazły się elementy wnętrza samolotu Tu-154M oznaczonego numerem 101, a konkretnie fotele. Wiceprezes PiS miał jednak inne zdanie, twierdząc, że chodzi o drobniejsze części rozbitego Tupolewa. Raport stworzony przez specjalnie powołany zespół do oceny działalności podkomisji wykazał, że ówczesny szef resortu Mariusz Błaszczak był regularnie informowany o działaniach tej grupy. Dokumenty, które otrzymywał, wskazywały na pewne niezgodności w działaniu zespołu pod kierownictwem Macierewicza, co stanowiło przedmiot dyskusji wewnętrznej. Cezary Tomczyk ujawnił także dokumenty pochodzące z służby kontrwywiadu wojskowego, datowane na grudzień 2020 roku, z których wynika, iż Antoni Macierewicz spotkał się z obywatelem Rosji, Aleksandrem Glaskowem. Rosjanin rzekomo przekazał mu dokumenty odnoszące się do tragedii smoleńskiej, które w opinii podkomisji miały potwierdzać ich tezy. Jednak Macierewicz poinformował służbę kontrwywiadu o tym spotkaniu dopiero po upływie 5 dni, co według służb uniemożliwiło natychmiastowe podjęcie działań ochronnych. Wiceprezes PiS przyjął pendrive z danymi, który ocenił jako interesujący, ale analizy służb wykazały, że informacje na nim zawarte były mało wiarygodne. W sprawie prac podkomisji smoleńskiej padło również oświadczenie Ministerstwa Obrony Narodowej. Okazało się, że Antoni Macierewicz był inicjatorem próby przekupstwa mającego na celu zmianę treści raportu komisji. Podczas konferencji prasowej przedstawiono także wnioski z badań przeprowadzonych przez amerykański Instytut NIAR. Zamówiona przez podkomisję ekspertyza kosztowała 2 miliony dolarów i prowadziła do konkluzji, że przyczyną katastrofy było zderzenie skrzydła maszyny z drzewem.
Z analizy nie wynikało jednak, aby na pokładzie samolotu doszło do eksplozji czy innego rodzaju wybuchu, co dodatkowo podważało niektóre hipotezy wcześniej wysuwane przez podkomisję. Uszkodzenia, które dotknęły ten statek powietrzny, były wynikiem potężnych sił działających podczas kolizji z przeszkodami znajdującymi się na ziemi. W wyniku zderzenia z drzewami i powierzchnią ziemi, samolot rozpadł się na liczne fragmenty, co zostało szczegółowo opisane w dokumentacji stworzonej przez Narodowy Instytut Badawczy w dziedzinie aeronautyki i inżynierii kosmicznej. Ta dokumentacja została przygotowana specjalnie na prośbę zespołu kierowanego przez Antoniego Macierewicza. Podobne wnioski pojawiły się również w analizach wykonanych przez innych ekspertów, w tym znanych fachowców takich jak Goran Lilia oraz Frank Taylor. Ten ostatni kategorycznie odrzucił możliwość sfingowania miejsca katastrofy. Jednak polityk PiS, Antoni Macierewicz, celowo pomijał te fakty, koncentrując się wyłącznie na wypowiedziach, które pasowały do jego narracji. Według Cezarego Tomczyka prezentującego mailową korespondencję, celem działań Macierewicza nie była prawda, lecz kontrolowany przekaz, który miał wspierać określoną hipotezę. Korespondencja ujawniła, że członkowie podkomisji mieli selektywnie dobierać wnioski, aby potwierdzały one ustaloną wcześniej teorię dotyczącą przyczyn katastrofy w Smoleńsku. Z e-maili wynika również niepokojący fakt. Antoni Macierewicz usiłował wpłynąć finansowo na brytyjskiego eksperta Christophera Protheroa, oferując mu 5000 funtów za modyfikację treści raportu, co określił jako korektę błędu. Protheroe w swojej odpowiedzi wyraźnie zaznaczył, że taka oferta jest jawnym naruszeniem umowy, którą zawarł, oraz że postrzega ją jako próbę przekupstwa atakującą jego osobistą uczciwość. W sytuacji, gdy Macierewiczowi nie udało się nakłonić ekspertów do wprowadzenia zmian w ich opiniach, czasami posuwał się do samodzielnej modyfikacji ich treści. Następnie prosił ekspertów o akceptację tych zmian, co zostało wykazane przez wiceministra, który przedstawił dokumenty na prezentacji. Dalsze zmiany w raportach wprowadzały również żona Macierewicza wraz z przyjaciółką, dokonując edycji w końcowej wersji dokumentu pomimo braku uprawnień do podejmowania takich działań. Prokuratura rozpocznie działania w sprawie prowadzonej przez podkomisję smoleńską, której byli członkami m.in. Antoni Macierewicz oraz Mariusz Błaszczak. Obaj odgrywali znaczące role w polskim Ministerstwie Obrony Narodowej. Cezary Tomczyk poinformował, że po szczegółowej analizie przedstawionego raportu kierownictwo Ministerstwa Obrony Narodowej postanowiło złożyć aż 41 zawiadomień do organów ścigania. Lwią część z tych zawiadomień, bo aż 24, dotyczą zarzutów wobec Antoniego Macierewicza. Oskarżenia obejmują m.in. nadużywanie władzy w celu uzyskania korzyści osobistych, zaniedbania związane z niewypełnieniem obowiązków, nieprzestrzeganie obowiązujących przepisów, potwierdzanie nieprawdziwych informacji w dokumentach urzędowych oraz brak właściwego nadzoru nad pracami podkomisji.
Ponadto zarzuca się mu niewykonywanie postanowień wydawanych przez sąd, umożliwianie osobom nieupoważnionym dostępu do prac grupy oraz poważne przestępstwa takie jak fałszerstwo dokumentów i przyjmowanie korzyści o charakterze korupcyjnym. Do tego dochodzi 10 zawiadomień, które dotyczą Mariusza Błaszczaka, byłego ministra obrony narodowej. W tych przypadkach pojawiają się podejrzenia lekceważenia obowiązków służbowych oraz przekraczania uprawnień, w tym także pomocnictwo w niszczeniu dowodów, rażące niedopatrzenia w nadzorze, łamanie postanowień ustawy oraz, jak wynika z treści zawiadomień, wielokrotne przekraczanie przyznanych kompetencji. Podkomisja mająca za zadanie ponowne zbadanie tragicznej katastrofy smoleńskiej została utworzona na podstawie rozporządzenia wydanego 4 lutego 2016 roku przez Antoniego Macierewicza, który w owym czasie pełnił funkcję szefa resortu obrony. Po 2 latach, kiedy Macierewicz przestał pełnić rolę ministra, powierzono mu przewodnictwo tej kluczowej podkomisji. Jednak 11 kwietnia 2022 roku Antoni Macierewicz zaprezentował swoje kontrowersyjne ustalenia w formie raportu poświęconego badaniu katastrofy samolotu Tu-154M. Raport ten, stanowiący dokumentację zdarzenia lotniczego, wskazywał na rzekomy celowy udział strony rosyjskiej, która miała ingerować w lot. Kluczowym dowodem na poparcie tej tezy był opisany wybuch w lewym skrzydle samolotu, zanim jeszcze doszło do uderzenia w słynną brzozę, a także eksplozja w centropłacie. Takie stanowisko w tym samym momencie podważało raport Jerzego Millera z 2011 roku, który wcześniej pełnił funkcję kompleksowej analizy tej tragicznej katastrofy. W wyniku sprzeczności między raportami i przedstawionymi dowodami pojawiło się wiele kontrowersji oraz pytań dotyczących rzetelności i intencji działań podejmowanych przez Macierewicza i zespół, którym kierował. Przewodniczący podkomisji oświadczył, że zespół, nad którym sprawuje pieczę, podjął się szczegółowego zbadania kwestii dotyczących krytycznej fazy podejścia i próbnego odejścia na drugi krąg przez pilotów samolotu Tu-154M. Do tej pory nikt nie zajmował się tymi aspektami w tak drobiazgowy sposób. Badania te miały na celu wykazanie, że kluczowe dla całego wypadku było ostatnie 20 sekund lotu maszyny. Antoni Macierewicz, znany z kontrowersyjnych wystąpień, argumentował, że te właśnie chwile zaważyły na całym przebiegu zdarzeń. Na wiosnę 2023 roku grupa kierowana przez Macierewicza złożyła w prokuraturze doniesienie dotyczące domniemanego zamachu na życie prezydenta Lecha Kaczyńskiego oraz rzekomego zabójstwa pozostałych 95 osób obecnych na pokładzie. W połowie grudnia 2023 roku administracja Donalda Tuska podjęła decyzję o rozwiązaniu tej podkomisji, która była pod kierunkiem Antoniego Macierewicza, oraz przywróciła do gry wnioski, które niegdyś zostały opracowane przez komisję kierowaną przez Jerzego Millera. Tego samego dnia, w czwartek, światło dzienne ujrzał raport stworzonego niedawno zespołu, powołanego 19 stycznia 2024 roku, do oceny pracy rozwiązanego organu.
Dokument ten, będący owocem 10 miesięcy wytężonej pracy analitycznej, miał na celu przybliżenie społeczeństwu wszystkich aspektów funkcjonowania podkomisji. Jeśli chcesz być na bieżąco z wydarzeniami i dołączyć do ponad 200 tysięcy osób, które śledzą nasze posty, polub naszą stronę Interia Wydarzenia na Facebooku i podziel się swoimi spostrzeżeniami w dyskusji na temat naszych publikacji.
Poznaj szokujące afery władzy. Daj lajka i zasubskrybuj.